Pomost na Golejowie, na mniejszym jeziorku. Jest czwartek, dwudziesty siódmy dzień czerwca. Już jest po osiemnastej, ratowników już nie ma. I na pomoście nie ma kolejnej deski, bo znowu została wywalona. Znaczy wleciała, ale już jest fachowo zabezpieczone. <laughs> Żeby było wiadomo, że tutaj nie ma dechy. Znaczy no decha jest, tylko że wyleciała z pomostu. Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki. Ja jestem obok pomostu, znaczy w wodzie dokładnie biorąc. Wziąłem sobie kamerkę teraz z pomostu i pokażę Państwu, jaka sytuacja jest tutaj pod pomostem, bo ona jest niezwykle interesująca. Zacznę może od tego miejsca. Tu jest taka nowa, solidna belka, tylko że ona na takim, no troszkę już spróchniałym słupie jest tylko na paru centymetrach tego słupa się trzyma i na starej desce. Y, tutaj, zobaczcie Państwo, jest też no, w miarę nowa, solidna belka, ale jest położona na starej, już troszkę spróchniałej desce. No ale tutaj to jeszcze, jeszcze jest pół biedy. Ja pokażę Państwu lepsze miejsca, tylko będę musiał bardzo ostrożnie postępować, żeby nie zamoczyć kamery, więc... O, tutaj, <laughs> proszę Państwa, złapałem się de deski, o tej, którą wiem, że jest taka w miarę niezła. I zaraz Państwo zobaczą, o tutaj, jaka ona jest już, już spróchniała. I dlatego złapałem się jej i mało, mało się nie, nie zamoczyłem i zamoczyłem kamerę. Tutaj jest taka belka. Ta belka jest już nieźle spróchniała. Pokażę Państwu. I, i ta spróchniała belka leży na spróchniałej desce, opierającej się na dosyć spróchniałym słupie. Tam jest inna belka, która leży na takiej, no troszkę już spróchniałej desce. Znaczy, no tutaj są trzy nawet belki, ale wszystkie leżą na spróchniałej desce. No dobra, ale je, jedźmy dalej. Zaraz pokażę Państwu jeszcze lepsze momenty. Tylko muszę wziąć tak kamerkę na górę, bo boję się, żebym nie zamoczył. I zaraz przesunę się, proszę Państwa, w inne miejsce. O, takimi metodami różnymi. Tutaj się posługuję. O, tutaj pokażę Państwu ciekawe miejsce. Nie wiem, czy Państwo to widzą. Tutaj jest tak, no jest nowa deska. <laughs> Tylko że to, ta deska to niczego nie trzyma, bo ta deska po prostu wisi w powietrzu. To chyba Państwo widzą, no, ona jest tylko przybita do tych desek na pomoście. Natomiast Tutaj są belki. Te belki są już spróchniałe i na dokładkę leżą na desce, która jest spróchniała. Zaraz pokażę Państwu to może z innej strony. Zaraz, zaraz, chwileczkę. Proszę Państwa, filmik. O, tutaj pokażę Państwu, jaka to jest sytuacja. I ta belka, który, ja którą trzymam ręką, jest kompletnie spróchniała, bo ja to wyczuwam palcami. To, tam jest gąbka. Ja tylko zaraz złapię się inaczej, nogami tutaj słupa. Proszę Państwa, to jest naprawdę troszkę takie gimnastyczne zajęcie. O, pokażę Państwu tutaj. Tutaj, o. Próchno, kompletne próchno. Widzą Państwo, o, co ja wybrałem tam z tej belki. Więc ta belka jest na, do połowy jest kompletnie spróchniała. Można by ją łyżeczką do herbaty pozbierać. Tu jest jakaś inna belka. O, tutaj. To jest, widzą Państwo, to jest wszystko, to jest, o, to jest kompletne próchno. I to jest tak, na próchnie leży inne próchno. Ta, ta deska, o nie wiem, czy Państwo widzą tą deskę, to jest też kompletne próchno. Ona jest, no, wygięta i taka spróchniała. Zaraz pokażę Państwu tutaj. O, tutaj, nie wiem, słychać tutaj. O, tutaj, to jest kompletne próchno tutaj. Próchno leży na próchnie i próchnem pogania. Tutaj, tam to nawet nie dotyka słupa. O, tu jest taka belka, zaraz Państwu pokażę. Taka belka dosyć solidna, widzą Państwo, tak, ta, ta belka nie jest jeszcze spróchniała, przynajmniej od dołu, nie wiem jak od góry. Tyle tylko, że ta solidna belka, jak Państwo widzą, leży na desce, która już jest kompletnie spróchniała. Widzą Państwo, o, ona jest taka wygięta wręcz z tego spróchnienia. I tak to jest, dobra, ale jedźmy dalej. Podejdę w inne miejsce. O, tutaj jeszcze taka historia, o, widzą Państwo, ta spróchniała belka wisi no prawie że w powietrzu kompletnie. Bo tutaj, tutaj coś było, jakaś deska, tylko że ta deska przegniła. Dobra, jedźmy dalej. Z tym pomostem. O, tutaj jest tak. Podjadę dalej. Ja to jestem taki ostrożny, bo trzymam kamerę i nie chcę jej zamoczyć, więc muszę się nieźle nakombinować. Wezmę kamerę na wierzch, podjadę w inne miejsce i dopiero wtedy wezmę kamerę i pokażę Państwu, co, co tu jest w innych miejscach.
O, to jest tak, spróchniały wierzch słupa. I na tym spróchniałym wierzchu słupa są belki. Tutaj jest, są znowu chyba nawet trzy belki. Z tym, że ta, która nie jest spróchniała, jest na desce, która jest spróchniała. Zaraz Państwu to pokażę, tą, tą dechę z drugiej strony. Tylko muszę bardzo tutaj ostrożnie. O, tutaj widzą Państwo, te, te, tak wygląda ta, ta decha. Ja teraz tak trzymam się nogami słupa i, i pokażę Państwu, jaka jest ta, o, jakość tej, tej deski. Widzą Państwo, o, tutaj deski i tego, to, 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 to wszystko można, to jest próchno. Proszę Państwa. Dobra, jedźmy dalej. I na, na tej spróchniałej desce opierają się belki. I ta belka tutaj, o ta, ta, to nawet może nie jest spróchniała, ale ona leży na spróchniałej desce. A tam jest inna spróchniała deska. Nie wiem, czy Państwo widzą tą inną spróchniałą deskę. Ja tam zaraz podjadę. O, już wiem, jak się poruszać. Tak jak kangur skokami. Znaczy skokami, no trzymam się za górnej desek. O, widzą Państwo, tu jest taka decha. Widzą Państwo, że to jest kompletne próchno. Chyba nie muszę tego nawet dotykać. No. Zaraz może spróbuję jakoś tam dotknąć, to, to próchno się będzie sypać. Zaraz Państwo zobaczą. O, zaraz, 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 jak to, jak to zrobić, kurczę. Bo się jedną ręką trzymam. Spróbuję położyć kamerkę na tej desce, ale to już jest ryzyko, że kamerka spadnie, ale zaraz zobaczymy. Nie, nie da rady, tak? Kurczę, żebym miał trzecią rękę. No nic, no proszę Państwa, no chyba widzą, przecież to jest kompletne próchno, tak? A na tym próchnie leży belka tutaj, o, w tym miejscu. Widzą Państwo tutaj to? Tak, i ta belka, do tej belki przybijają te deski na górze tam. A tu jest inna belka, widzą Państwo, ta inna belka, o tutaj, nie wiem, zaraz, o ta, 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 która też opiera się na, na tej spróchniałej desce. No tak to, tak to tutaj jest sobie na tym pomoście. Dobra, jedziemy dalej. O, tutaj, niech Państwo patrzą. Decha kompletnie spróchniała i na tej desce jest jakaś taka belka, która no nie jest jakaś jeszcze bardzo spróchniała, tyle tylko, że leży na spróchniałej desce, która wygląda tak. Więc jej stabilność jest no taka, powiedzmy, <laughs> zależna od tej spróchniałej desce. Pokażę Państwu tam w innym miejscu, bo tam też są fajne widoki, tylko muszę tam jakoś się dostać. Więc ja zaraz, zaraz. Ja się boję nawet złapać tej spróchniałej deski.
Bo to wszystko <clears throat> trzeszczy. O, tutaj tak, o tutaj widzą Państwo. Na spróchniałej desce jest belka. A tu jest inna belka, która podtrzymuje inne deski. Zaraz Państwo, o, niech Państwo popatrzą, jak ona wygląda. I zaraz Państwu, o, pokażę, jak, jakie to jest mocne. O kurczę, jak się tego złapałem, to bym zamoczył kamerę. Tu trzeba bardzo uważać. Dobra. Tu co prawda jest inna belka też, ale ona się opiera na tej na, na desce, która jest też mokra. No jest, o, zobaczcie Państwo, jaka mocna jest ta, ta deska. O, ona się ugina pod palcami. Znaczy, to, to jest jak gąbka, prawie że. Dobra, to słup. Słup oczywiście też jest na górze spróchniały. To jest inna para kaloszy. Dobra, ale ja się teraz spróbuję obrócić i pokażę Państwu inne miejsca tego pomostu. O, tutaj. Dobra. No. Tu jest taka belka. Ta belka jest dosyć spróchniała, ale oczywiście opiera się na całkowicie na spróchniałej desce. Więc to próchno leży na próchnie i do tego próchna przybite są te deski na górnym pomoście. No tutaj niektóre gwoździe widać nawet. Tam jest jakaś kolejna belka. Tylko że ta belka też jest już kompletnie spróchniała. Tu jest taka belka, no w miarę solidna, o ta, na, którą mają Państwo na ekranie. Tyle tylko, że ona się opiera na spróchniałej desce, a ta deska opiera się na, na paru centymetrach spróchniałego słupa. O, to jakieś gwoździe i tak dalej. O, tutaj spróchniała deska kompletnie. To muszę uważać, żeby ona nie pękła, bo wtedy ja polecę do wody. O, widzą Państwo tutaj. Tu jest taka sytuacja.
Jak mnie kurwa wędzili na tym.
O, tu jest. To jest tak. Ktoś idzie po pomoście, więc to się wszystko chwieje.
Zimna w chuj?
Dobra.
Zimna?
I ja teraz polecę
Nie wiem, kurwa, ale...
Co?
Tak dziwnie, kurwa, tak szok trochę, kurwa.
jeszcze w inne miejsce. O, tutaj to jest tak. Tak to wygląda. No, tu jest taki nadpróchniały słup, ale belka jakoś tam na nim się jeszcze trzyma. Tam jest spróchniała deska na spróchniałym słupie. Belka jest w miarę solidna. Dobra.
Ja podjadę teraz w inne miejsce. Aha, tutaj, tutaj jest też jest ciekawe miejsce. Ja tu kręcę w, w czwartek, dwudziesty siódmy czerwiec, więc tutaj wyleciała kolejna deska, zaraz Państwu pokażę. O, kolejna deska jest wyjęta. Tam jest tasiemka, ta tasiemka, którą, która policja jeszcze na moją prośbę zostawiła tutaj. O, a tutaj słup. Widzą Państwo, pęknięty kompletnie. I na tym słupie trzymają się belki. Na razie jeszcze. Teraz tak, chyba... Kurczę, nie mam jak kamerki wziąć, żeby nie, nie zamoczyć. Zaraz spróbujemy. Ja tutaj, proszę Państwa, różnych takich gimnastycznych. O, tu jest też ciekawy moment. Dwie belki połączone taką deseczką. O, o, tutaj jest taka sytuacja. To jest też kompletny próchno. Nie będę brał, bo nie mam jak Państwu tego pokazać, ale chyba to widać, że to na tym próchnie się opierają te belki. Tam też jest kompletne próchno. I pojedziemy trochę dalej jeszcze. O, tutaj też jest taka deska. Na tej desce leżą belki. A ta decha, jak Państwo widzą, to też jest kompletne próchno. O, zaraz Państwu to jakoś zademonstruję. Tylko muszę tak, o. Tutaj, o, widzą Państwo, o. To jest kompletne próchno. Zaraz ja się trzymam nogami słupa i teraz pokażę Państwu, o. Tutaj, że tutaj można paz paznokciem, o. Paznokciem można to. Oj, teraz żeby nie wpadł do wody z kamerą. Dobra. Tu pokażę Państwu, jak jest tutaj. Zaraz pokażemy tutaj z drugiej strony. O, tu niech Państwo zobaczą. To jest tak. O, to jest przegniłe. Tutaj zaraz położę kamerę. Złapię się nogami słupa i pokażę Państwu. O, nie wiem, czy Państwo teraz to widzą. O, że tutaj można wziąć rączką, o, i tutaj zbierać. Zbierać to próchno. Więc tutaj już jest ciemno pod tym pomostem, więc może nie wszystko widać. No, to jest próchno tutaj też na tym słupie. Dobra. I podjadę jeszcze dalej. Tylko muszę wyjść tutaj, tędy. Dobra.
No to jakieś gwoździki powybijane to. Tu się jakaś deska urwała, spróchniała. No tu jest też próchno, o, jakaś belka. Belka w miarę solidna, co z tego, kiedy ona leży na spróchniałej desce i na spróchniałym słupie, który jest, o, widzą Państwo, zupełnie przechylony. Dobra. Tam <laughs> też jest ciekawa konstrukcja. Widzą Państwo, jak to tam... O, jest, pokażę Państwu. Dobra, jadę dalej. Znaczy jadę, płynę tak jakby. O, tutaj. Tutaj znowu jakaś spróchniała decha, która całkiem się... O, całkiem spróchniała. Tutaj, na tej, a na tej, na, na tej desce coś tam się trzyma. O, tam, tam się trzyma na tej jeszcze spróchniałej desce. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj znowu jakieś solidne belki oparte na spróchniałej de- desce i, i na spróchniałych słupach. I już jestem blisko drugiego końca pomostu. Tutaj pokażę Państwu, jaka tu jest historia. O, tu jest, tu jest tak. Jest nowa, nowa belka. O ta, w miarę solidna. No, w miarę nowa, no. No tak, to, to, to jest nowa. W miarę, <laughs> ale o, to jest taka podpórka jakby, o, do tego wszystkiego. To jest pod, podpórka, tylko że ta pod, podpórka tu jest, o ma, tu mam przybity gwoździk. Tylko się, <laughs> widzą Państwo, o, że ta podpórka, o, ja ją zrobię tak, żeby, o, ta podpórka teraz podpiera, a teraz nie podpiera. O, widzą Państwo, to jest tak mocno, solidnie zrobione. Tutaj, w tym miejscu. O, widzą Państwo, to jest nowa bel- belka na takiej podpórce, która się obraca. A tu jest stara belka. Leży na... O! Ta stara belka leży na, na czymś takim tutaj. Tutaj. No, tutaj. Tu jest, tu jest tak.
Spróchniały słup. No, jeszcze może nie, nie całkiem spróchniała deska. I tu jest tak. No tutaj jest spróchniałe dechy na pomoście. Spróchniałe dechy na pomoście to Państwu pokażę z góry, bo od spodu to może to jest słabo widać. No i do, doszedłem, proszę Państwa, do, do końca pomostu. Na razie filmik zakończę. Kamerki udało mi się chyba nie zamoczyć. Tu jest ta decha, która dzisiaj dwudziestego siódmego czerwca wyleciała z pomostu. Jest sznureczek. A tu pokażę Państwu dechy na pomoście. No tutaj oczywiście już spróchniało całkiem. A tu pokażę Państwu pewne takie efekty. Efekty wizualne. Zaraz tutaj na niektórych dechach to widać. One są popróchniałe. Zaraz Państwu pokażę. O. A, może tak. O, tutaj, tu Państwu pokażę, jaka decha jest spróchniała. Nie wiem, czy Państwo to widzą. Ja tak tu kolanem naciskam, to decha tam się wgina. I z drugiej strony to, to samo. Ta decha, no tu jest kompletnie spróchniała. Podobnie jak inne dechy tutaj. Tutaj się chodzi jak po gąbce. No, na razie ten filmik zakończę. Ja byłem tam pod tym pomostem. Jest godzina, proszę Państwa, dziewiąta dwadzieścia. Ja przed chwilą wyszedłem tam spod pomostu. Tu jest moja sunia. Ja zacząłem ten filmik nagrywać o tutaj, w tym miejscu, gdzie, gdzie sunia leży. Od tego miejsca i tym pomostem, znaczy pod pomostem dokładnie biorąc, yy, przejechałem się, znaczy tam kamerą yy, przejechałem, że tak powiem, a sam przepłynąłem yy, aż do tam pod sam koniec i pokazałem Państwu, jak wygląda sytuacja pod pomostem. Na pomoście no to wygląda tak, że tutaj kolejna decha wyleciała dzisiaj. Tutaj ja panów, panów policjantów poprosiłem o zabezpieczenie tutaj chyba wtedy, jak chyba te, te dwie dechy, o te, na których teraz stoję, były wywalone. Nie, o, o ch-, ch-, chyba o te tutaj sąsiednie były wywalone, zdaje mi się. Pokaz-, pokazałem Państwu też ruszające się inne dechy, no tutaj jakąś jedną dechę wymienili. Więc <laughs> tutaj te dechy, które co, co dwa dni jakieś wlatują, to oni wymieniają, ale proszę Państwa, to wszystko zawali się tam od spodu, także pewnego pięknego dnia, wtedy kiedy tutaj wejdzie więcej osób, bo będzie ciepło, zaczną tutaj się wygłupiać na pomoście, zaczną się tutaj szarpać, wpychać do, wpychać do wody i, i tak dalej. I to wszystko w, w, w pewnej, w pewnej chwili z całym tym pomostem runie sobie po prostu, proszę Państwa, do wody. Kiedy to będzie, to dokładnie nie wiem, ale to musi wejść tutaj na ten pomost więcej ludzi niż, niż dzisiaj. To musi być taki ciepły, gorący dzień i ten pomost po prostu W bardzo widowiskowy sposób chlupnie do wody. Co jak na światową stolicę głupoty będzie zupełnie, jak to się mówi, adekwatne, o czym zawiadamia Państwa niemagister Zarzycki, który z narażeniem własnego życia trzymał się tych spróchniałych belek tam pod spodem. O, tutaj tak, tak to wygląda z góry, proszę Państwa, to, to, to próchno. O, tutaj zaraz Państwu pokażę, jakie to jest spróchniałe. O, zaraz niech Państwo patrzą. O, <laughs> ja mogę wziąć ręką i o, i to próchno. O, widzą Państwo? Takie, takie są tutaj te. To, to wszystko takie to jest. Z Golejowa dwudziestego siódmego czerwca. Początek sezonu. Żegna Państwa niemagister Zarzycki. Gdyby Państwa przyszła chęć chodzić sobie tym wąskim pomostem tutaj, to też Państwu pokażę tutaj jedną ciekawostkę, na którą trzeba uważać. Ja tutaj znajdę taką deskę, która jest... O, to jest ta deska. Niech Państwo zobaczą, jak ja stanę tutaj, o, z boku. A ludzie czasem tak chodzą, nie, nie chodzą środkiem, tylko przejdzie czasem bokiem. To na tej desce, zaraz Państwo zobaczą tutaj efekt. Zaraz tylko muszę, o, o, widzą Państwo? Widać to teraz? Zaraz. Znaczy no, po prostu wezmę rękami, o, widzą, o, zaraz, zaraz, o. To, tą dechę można kompletnie wyjąć, więc jak ktoś stanie w tym miejscu, to wpadnie do wody, a tu jest głęboko, tu jest, no tutaj zakryje człowieka w tym miejscu. Z tej strony, bo z tej to może, może nie. Więc jak już Państwo będą lecieć, to niech Państwo lecą na tą stronę, na lewo, a nie na prawo. Z tym, że y, na lewo w kierunku lasu, jak będą Państwo szli. A jeżeli będą Państwo szli w kierunku Perły, to trzeba w, w prawo się przewracać. Tak, tak, tak razy w tym, w tym, w tym miejscu. A na tym drugim pomościku, tym bliżej restauracji Perła, to tutaj muszę Państwa uważać na takie dechy, które są spróchniałe po wierzchu i wystają z nich gwoździe. O, zaraz te gwozdyki tutaj Państwu pokażę, więc nóżkę o tutaj, o zwłaszcza na przykład na tym gwoździu nóżkę można, widzą Państwo, o tutaj widać tego gwoździka tak lepiej, o, można sobie nóżkę poranić. I to jest parę takich deseczek. O, pójdę kawałek dalej. Ja jestem w butach, więc mi nic się nie stanie. O, tu jest taka kolejna deseczka. I tutaj są takie deseczki. Tutaj deseczka już całkiem wyleciała. Tu jest taka deseczka też. Tutaj. I tutaj. I tutaj. A ja tutaj też trzeba uważać, bo też wystają gwoździe i to jest też spróchniałe. W tym pomoście to trzeba uważać, żeby dziecku nóżka nie wpadła w taką dziurę. Lub żeby dziecko nie zrobiło nowej dziury, bo to jest masy spróchniałych desek kompletnie, więc jak dziecko będzie nieostrożne, to o, na przykład tutaj na tej deseczce wpakuje się w jakąś kabałę.
O czym zawiadamiam Państwa niemagister Zarzycki. Aha, no może jeszcze pokażę Państwu tutaj, że tutaj też trzeba uważać. Tutaj też są dziury po spróchniałych deskach. No i broń Boże nie włazić, proszę Państwa, nie pozwolić dzieciom wchodzić na, na, to, na tą dechę tutaj. No bo to tu jest kompletne próchno, to chyba, chyba widać, o. Oraz tu jest też kompletne próchno. Nie wiem, czy to widać już tak, bo jest już w pół do dziesiątej prawie. Tam jeszcze się kąpią. No i niemagister Zarzycki żegna się z Państwem.